Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeł i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Pixelmonów, jest ze mną Plaga!
Tak, na pewno.
No, nie ma go tak naprawdę, kłamałem.
Na, na, na pewno, na, na bank. Znowu okłamujesz.
Cały czas kłamę, taki ze mnie człowiek jest, wiesz?
Eee, dobra. E, masz chleba dużo?
Chleba? Już ci mówię, ile mam...
Chleba?
Nie. Eee, tuńczyki, bo ja się teraz tuńczykami żywię, wiesz?
Aha, ja to chleba napierdzielam cały czas.
Ja mam... So... Wiesz co, bo jak e, bijesz goldiny, to salmony z nich wypadają.
No. No, no.
No i te salmony są bardzo w porządku.
Muszę Charmandera wy, wyekspić, wiesz?
No dobra. I w ogóle nie dowiedziałem się o tym Zoroarku moim. Pamiętasz, co złapałem ostatnio tego po Pokemona?
No, ten co się kopiował taki, tak?
Śmiesznego? Tak, tak, tak. No i umiejętność normalnie.
Co z nim?
Właśnie mi pisali widzowie, że to...
A.
To jest przemiana Zorui i mnie Raticate zaatakował.
To spoko.
Dobra, to ci kopiemy dupsko, gość.
Czyli on jest taki dogrzany, wypaśny, tak?
No jest... Nie wiem, czy jest dogrzany wypaśny, ale jest spoko. Chodzi o to, że się zamienia w inne te... Coś jak Ditto działa, tylko że nie kopiuje jego ataków, nie?
Wiem, czy jest dogrzany.
A Ditto też jest w ogóle przewypas.
No. Aha. Fajnie masz. Tym Pokemonem.
Dobra, co w ogóle dzisiaj będziemy robić, tak?
Ja ekspię Charmandera, bo muszę mieć porządnego Pokemona ognistego.
Właśnie! Wypadałoby też, żebyśmy, żebym sobie w końcu wyekspił, żeby mieć Charizarda. Dokładnie, dobrze mówisz.
No.
Który masz Charmandera level?
A, czternasty.
Charmandera jeszcze. No to...
No.
Ja też...
No nie, zaraz mi zabije go. Zmieniam Pokemona. Wenozaur, jedziesz! Ale on jest wielki. Ten Wenozaur taki ładny.
trzydziesty piąty level Charmeleona ci pociśniemy. Silio. Może być problem. No.
E,
Uuu, gościu!
co się stało?
Gościu mnie walnął tyle co... Oj, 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 teraz mnie piznął troszeczkę mocniej.
Uhu. Właśnie. Uważaj lepiej.
Leżysz, gościu. Co ty? Pokonałem go, Piotrek. O, Firefang!
Lepiej uważaj.
Smoke screena wywalimy sobie za Firefanga.
Jakiś poke, poke trener mistrz cię pokona na te na piąchy i co zrobisz wtedy?
Poké Trener Mistrz.
Poke mistrz trener, tak. Snorlax na przykład. W ogóle.
Roggenrola. Ale to śmieszny nick ma.
Uuu.
I to jest... To jest jakiś podziemny Pokémon stary w ogóle. Wow. Nie spodziewałem się.
Snorlax to jest w ogóle. A, Avoida.
W ogóle też fajnie by było, jakbyśmy się niedługo zajęli czymś, Piotruś, żeby zrobić sobie te tradowania rzecz.
No. No. Aha.
Ty masz... E... Boże, jak to się nazywało?
No.
Mm, czy ty masz Onixa?
E, chyba miałem jakiegoś, a co?
No i moglibyśmy ci Stelixa zrobić z tego.
A.
Dobra, mamy uleczonych, bierzemy Skarmory, polecimy sobie gdzieś.
Kogo? Snorlax zasnął?
Skar...
A jestem głupi. Wiesz?
Czemu?
Snorlax sobie zasnął, a ja na niego puściłem proszek usypiający, nie? Jak spał.
<laughs>
O, wyleczył się cały po spaniu, no super.
No, właśnie o to chodzi, to jest chamskie.
No, zaraz dogrzeję.
To ma, ma bardzo podobny atak e, Groudon. Pamiętasz tego, tą legendarkę?
No.
Ojeju, moje...
No i tak go zgrzeję.
Tu jest, tu jest, tu jest chyba, albo inne. Albo Diursy.
Pyk, wjazd. Poszło.
Ło. No i pyk, czternaście.
W ogóle też dostałem info, że opłaca się złapać Larvitara, przyjacielu.
No.
Tak.
No.
Bo to jest jeden z najlepszych Pokemonów ogólnie.
U. Dragon Rage. Opłaca się Dragon Rage'a dawać temu?
Tak, to jest jeden z ataków, których ja używam teraz na dwudziestym siódmym levelu, bo on na wszystko działa. On zawsze, nieważne jaki gatunek, wali czterdzieści damage'u.
O! O, co się dzieje? Charmander ma ewolucję już.
Ewoluuje? To szesnasty level biłeś.
Hmm? A, zabiłem Snorlaxa na czterdziestym pierwszym.
No.
A. Szybki level, nie?
W ogóle jest taki itemek stary, który ym, dajesz Pokemonowi i nieważne, którym Pokemonem bijesz, on zawsze expa dostaje, tylko ten jeden Pokemon.
No. No.
Będziemy musieli to obczaić, jaki to jest itemek, bo wtedy będzie coś pięknego.
Wow. Widzimy. No bajka.
Musicie mi zobaczyć, dzisiaj troszeczkę będzie mniej klatek chyba na nagraniu. Czasami przynajmniej będą spadki, bo mam jakiś z O B S-em problem. I tak dobrze się...
To spadki, nie ma klatki. <laughs>
No. Także musicie...
O.
Teraz Larvitarów w ogóle nie ma, wcześniej to było ich od cholery. Nic tu nie ma.
Weź go. I. Dragon Rage.
O, co my tu mamy? Graveler!
No.
Graveler, Geodude... Gravelera jeszcze nie mamy, to ja sobie bym Gravelera złapał, wiesz?
Dobry pomysł. Co to jest Graveler? Się kopie?
Yy, to jest przemiana Geoduda. I w ogóle mam Sparka. Ten kryształ śmieszny, to się przemiana Raichu?
Właśnie nie, chyba nie będę ewoluował tego Pokemona, wiesz?
Ty chcesz zrobić jak Ash, jak Ash Ketchup.
Chyba tak.
O kurde.
Zostawię sobie Pikachu po prostu.
To jesteś jednak, ja to wolę Rajczacza.
Będzie dogrzane Pikachu takie. Ja mu tak go zleweluję, że będziesz płakał, jak, jak go spotkasz.
Oj, oj, oj. <laughs> To fajnie. Magnituda sześć. To jest dorąbany atak.
Mak.
Magnituda w ogóle.
Wow.
Gyaradosem powinniśmy sobie dać radę, z nim radę. Zobaczymy, Gyaradosie, co ty masz tu ciekawego.
Dobrze.
Tackle, bite. Nie masz żadnych ataków, które by coś mogły mu zrobić w sumie.
Mów tu to.
Bo nie jest wodny.
Tak?
Jumpluff. No.
No, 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 no. Opsalala, opa ej.
Dobra. W ogóle polecam ci złapać tego Jumplufa.
No.
Może nie jest najładniejszym Pokemonem, ale taki wpierdol daje, że to jest masakra.
O, poważnie?
No.
Jumpluffa jakiegoś?
No to jest ten taki, co ma jak pudel wygląda troszeczkę, nie?
A. No nie, zginęły dwa Pokemony.
No ale jest przekozak.
Obczaisz? Charmeleon zaatakował, zabił tamtego i, i sam też zginął.
Lel. A to co, jakieś trutkę miałeś czy coś?
Na tym Dragon Rage'u. Nie, no Dragon Rage'u.
Kurde, tego Gravelera będzie ciężko złapać. No i padłem.
O.
Padł Graveler, nie wiem jakim cudem.
Hehe.
Nie zaatakowałem, a...
Jak ja mam stąd wyjść?
A bo to są Extreme Health Plus. Plus.
Tak mówisz?
No, o dobra, jeszcze jeden Graveler? Nie, to jest Geodude.
Aha. Ale ciemno.
No, jest ciemno. Jest ciemno, ale niedługo powinien dzień wstawać, także powinno być git.
O, już dzień wstaje.
No.
Wow! Wow!
Co to?
Wow! Pikachu czterdziesty dziewiąty level.
Tłop go.
O chłopie!
Ale będziesz miał problem go ze złapaniem.
O ci go kurde, hipnozy, pyk.
Będzie spieprzał jak dziki.
Pikachu, double time. O, Pikachu has fallen asleep.
Na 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 Pikachu!
Jak go złapę, to wiesz, co się będzie działo.
Pikachu! Na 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 będzie wpierdol.
czterdziesty dziewiąty level, chłopie.
Będziesz miał elektryczne ataki w końcu.
Hmm.
Righteous Unable to Battle.
Dobra, grzejemy typa. Sky Attack.
Zoro... Skarmory w sumie. Dobra, są tu Gravelery. Uda mi się tego... Kurde, Graveler... Który level? trzydziesty piąty. Kurde, tylko mam takie Pokemony, które mogą mieć trudności z walką z nim.
No, zostały mi tylko kilka pokeboli.
Ja to mam sporo.
Muszę go złapać. Ja mam tylko kilka, muszę kupić.
Mam szesnaście.
Jest! Co? czterdziesty dziewiąty Pikachu.
Złapałeś go?
No.
Stary, u mnie crazy shit. Yy, walczyłem sobie i nagle na, na strzała wziąłem tego Gravelera. <laughs> What the fuck, nie wiem, co się dzieje.
Aha. Gdzie go wymienić? Człowieku, mój Pikachu ma dziewiętnasty.
Jeszcze Swift.
Co to jest za skok w ogóle? Co to jest za skok?
Ja nie wiem, jak to się w ogóle stało. Nie wiem, czy on się sam nie zabił, ten Graveler.
Tak? I e, pierdzielę.
No bo ja mu waliłem praktycznie za zero i nagle... Aha, dobra, padł mi.
O nie. Wcale nie efektywny atak, mówisz?
No, Zoroark. Night Slash!
Ale jestem, ale jestem dobry. G G M L G.
Woo! Ale mu pyrtolnąłem, że tak ładnie się wyrażę.
G G M L G, chłopie. Wszyscy.
Ała!
Pikachu, na Pikachu.
Scratch, jeszcze raz. No, no, no dawaj, dawaj. O cholera. Dobra, Gyarados. W tobie siła.
Chcę kupić Pokebole.
O kurde, Gyarados na strzała spadł. Dobra, Jump Love.
Hehe.
Leech Seed. Nie zabij. Co? O cholera.
Co się stało, diabeuu?
No na strzała mi prawie ściągnął tego. Znaczy na strzała mi Jump Love'a ściągnął.
Gdzie za amulet coin?
Dobra, Pokeball. Musisz być teraz. No dawaj, Graveler, nie da się prosić. Waiting. No ty dziadu śmierdzi dupcu. No i padłem, zabił mi wszystkie poksy.
<laughs>
No nie.
O nie.
Cześć, to jest Max Ether.
Rzeczywiście przykro, nie?
Ale ty jesteś chamem, Piotrek, w tej serii.
Nieprawda, jestem sobą.
Jesteś.
Jestem sobą.
Chamem.
Nie.
Taka hamowa z ciebie jest na co dzień? Ja pierdzielę, nie znam cię z tej strony, gościu.
No, no, akurat. Y Pokemon, idź. Nie uleczyłem Pikachu? Jak to możliwe niby? A on śpi jeszcze. A, spoko. Dobry rzut.
Ue, jakaś ścina.
Dawaj ciarmach.
Ciabak.
Acid, pyk.
Ja będę musiał wymienić troszeczkę ten mój team. W ogóle jakoś będzie, jakby już będziemy świrować, jak odkryjemy sobie troszeczkę więcej...
A?
To jest jakaś jaskinia?
No.
Jakieś e, troszeczkę więcej biomów, to będziemy mogli się jakoś ogarnąć z tym, jak te legendarki spawnić. Bo mówię, da się zrobić jakoś, nie wiem, czy to w tej wersji, czy w innej, najwyżej sobie zmienimy wersję, że da się zespawnić te mm, legendarne Pokemony z pierwszej, pierwszej serii, wiesz?
No. E, no to wypas, to fajnie. Fajnie to wypas. No pewnie się da i na tej, czemu nie?
Wiesz co, no bo o to chodzi, że nie wiem, do której to dodali.
Aha.
Wow! Wow! Stój, nie ruszaj się!
Co się stało?
Wow. Ta, przemiana tej małpy takiej pierwszej.
No, po pierwszej.
Takiej ognistej małpki.
Nie, nie wiem, o co chodzi z ognistą małpką, ale...
Kurde, nie pamiętam. Infernape chyba się to nazywa.
I tak nie kojarzę w ogóle, także... Luz. <gasps> Co ja spotkałem?
Co spotkałeś?
Te takie kulistego wodnego Pokemona. Ten z kulką taką.
Ja muszę tego Infernape'a zapać.
Ten, ten wiesz. Ten taki, co ma poliłak.
Polbak.
No, fajny, nie?
No fajne, fajne.
Tylko że zaatakowałem go ognistym Pokemonem. <clears throat>
No bez jaj! <laughs> Tutaj nie ma tego. Super miasto, polecam. No i do upadł.
O, Venusaur.
Infernape'a już nie złapę.
Venusaur mi zasnął? Poliwag mnie uśpił Venusaura.
O, jest, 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 jest. O, o. Poké Center. Chodź do mnie. Get over here.
O, obudź się.
Ile to Starly lata?
Łap go.
Nie, to Staraptor już. Odeś!
Pokemon, czy już wszystkie masz?
Prawie.
Eee, złapałem Poliwaga.
Przód.
O, mam Poliwaga.
Dobra, i dawaj, dawaj, dawaj. Ja idę łapać tego Infernape'a.
Ja to idę expić Charmeleona.
Idź gościu, idź, idź, idź.
Muszę mieć wypasionego Charmandera, znaczy Charizarda.
Dobra.
Ło, ale będę rekcił.
Lecimy, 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 lecimy.
Chłopie, mam Noctola, pięćdziesiąty czwarty level, Pikachu czterdziesty dziewiąty, Venusaura trzydziesty trzeci, Hypno trzydziesty szósty, Arboka dwudziesty dziewiąty.
Ty masz lepsze poksy niż ja.
Teraz tego Charmeleona dobiję.
Infernape zniknął! Fuck me!
Wszystko będę mógł zrekcić.
A miało być tak pięknie. Czekaj, czekaj.
<laughs>
No nie, bo Infernape.
Hmm. Level.
trzydziesty ósmy level, ale to jest tak dowalony Pokémon, stary.
Co za misiek jest?
To jest Tediursa pewnie.
To jest, znalazłem jakiegoś mały misio.
Mały? No to ten, no.
Tediursa, no. Fajny to jest, czy co to jest?
No fajny, fajny, on się takiego później Grizzly zamienia dużego, którego możesz w lesie spotkać.
Słabe? A, wiem którego.
No kurde.
No.
Muszę znaleźć tego Infernape'a.
O nie, pali się.
Musi gdzieś tu być.
Pali się bidula. Bug.
Co to jest?
Pokol. Psz, idź.
Dobra, to jest ten... Nie pamiętam, jak się nazywa. Kurde, no niemożliwe, żeby mi zniknął.
Złapałem. Złapałem. Słabo jest, że jak złapiesz, to nie dostaje expa twój Pokémon. No nie?
No, no ale co, no musisz zabić. Maczoki. Maczeka też nie chcę.
Średnio, wygrał walkę. Wygrał walkę, to wygrał.
Czy no nie, nie wygra, bo nie zabił do końca.
No ale pokonał go na tyle, żeby go złapać. To chyba wygrał jednak. Daję. O, jest Snorlax jakiś wielki. Zaraz tego dorwiemy, typa. Go zgrzejemy. Który masz level? czterdziesty drugi. No i o to mi chodziło właśnie. Noctowl, idź.
Dobra, jeszcze raz. Musisz tu być. Nie zawieź mnie, zresp się od nowa.
Noctowl jest mega. Wleciał i od razu mu pół życia zabrał, nie?
Ej, no ale chamstwo. O, dobra, maczoki są.
Maczołka też bym chciał. Byśmy sobie zrobili maszynę do tradowania.
No.
Chcesz, to są dwa maczołki tutaj u mnie.
E, no. Może, może nie teraz.
Nie chciałbyś, nie chciałbyś Machampa?
Poluję na Snorlaxy, wiesz?
To masz level trzydziesty drugi.
Poluję na wielkie, spasione Snorlaxy na czterdziestki.
Cholernie ciężko jest Snorlaxy złapać w ogóle.
A ja nie chcę go złapać, ja go chcę zabić. Już dwie czterdziestki zabiłem. Ekspię sobie.
dwudziesty dziewiąty, no to dobrze.
Wiesz, mojego Charmeleona, już ma dziewiętnasty level. On na dwudziestym drugim? No.
E, co?
E, ewolucja.
trzydziesty szósty.
trzydziestym szóstym?
No.
Ojej. Się pomyliłem troszeczkę.
Troszeczkę tak.
To nieznaczna pomyłka. Nie wpłynie w ogóle na, na naszą grę. Myślę, że widzowie mi wybaczą.
No coś ty.
No. E, trzydziesty szósty. Będę napierdzielał, aż go napierdzielę.
Maczok mi zniknął. Wszystko mi znika, cholera. Co to za dzień jest dzisiaj?
Słabo. Za szybko biegasz po prostu. Zwolnij trochę. Bóg, halo. Gdzie się tak spieszysz?
Hop! Hop!
Diabeł.
Nigdzie się nie śpieszę. Jestem jaki jestem.
Gdzie się tak spieszysz? Zwolnij na chwilę. Zastanów się, co robisz.
Skąd to zwątpienie?
Skąd to zwątpienie? Właśnie. Para, para, para.
O. Dobra, może mi się uda maczoka złapać.
Oho, jako, jakieś miasto widzę. A to nasze miasto jest. Poważnie? Jak ja to zrobiłem?
No i oczywiście musiał się wyrwać z więzi. Gnojek.
W sumie to ja tak kurde trochę głupio robię. Mogę sobie odlecieć.
Ja też głupio robię, bo cały czas walczę poke- jedynym moim latającym Pokemonem i później muszę wracać na pieszo.
Las się pali.
O, fuck! Nie, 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 nie. Uff.
Las się pali.
Podpoliłeś, że to się poli.
Nie, lawa tu jest.
A.
W opór się pali, nie? Mocno się pali. Nie, nie chciałem latać na lataczu, bo chciałem znaleźć Pokemona. Jak się lata, to się nie respią za dobrze, nie? Ale no przelecę kawałek.
Maczok, nie wychodź.
Lecę na nowy biom i dopiero tu.
No nie, dlaczego go uderzyłeś? Kurde! Moje Pokemony same biją, one są za agresywne, kurwa mać. O co chodzi?
Tak?
No.
Ja tam widzę.
Gdzie?
<gasps> Jaki elektryczny Pokemon fajny.
Jaki?
Jak ja cię lubię. Chodź tu, tu.
Kogo znalazłeś?
Elektrobaz.
Elektrobuzz.
Fajny jest, nie?
No, fajne, fajne. Takie piąchy fajne.
Ale ja chciałem innego Pokemona. Pokémon. Commander. No i zginie pewnie.
P J, Boże, znaczy P J.
O, nie zginął.
Same Pitgeje.
<laughs>
Nie no, dzisiaj to jest porażka odcinek dla mnie przynajmniej.
Tak? Co ty, ja to złapałem.
No nic nie mogę zrobić. Nic mi nie wychodzi dzisiaj.
Ja złapałem niezłego skurczybyka. I ja.
Electrode obok mnie.
<laughs> Mi to idzie wszystko dobrze z planem.
No mi tak średnio.
Wszystko jest okej.
Pikachu, Pikachu nie chcę, mam Raichu. Pikachu! Miltank.
Juuu. Tak robi później.
Dobra, ja przyszedłem Pokemony odświeżyć. Na wszelki. Nie, nie ma tak. Dobra, w dupiu. Mam jeszcze chwilę czasu.
Co?
Lecę z Skarmorem.
Mamy.
No, what the fuck!
Co się stało?
Zespawniłem się ten, bo wrzuciłem Skarmorego e, w Poké Center. O, Snorlax.
No.
I e, w ścianę mnie wbiło i się dusiłem troszeczkę.
Aha. Wow.
No hejka.
Jaka okazja. Dwa cztery, dwie czterdziestki spotkałem. To je leję.
Ja czterdziestego szóstego Snorlaxa i chcę go złapać.
Złapać? Po co ci taki Snorlax?
Snorlax jest O P.
Nie.
Agility. Nie! O, zapomniałem! Zmieńmy Pokemona. Nie chcę, żebyś padł.
No. Nie, no uśpił mi Noctoula. No przecież to jest żart chyba jakiś.
A, mi uśpił Jumpluff.
No. Pyk. No bez jaj.
Ua.
No, wjechał wreszcie.
Dobra, Gyarados. Liczę na ciebie.
Scary face to takie słabe, nie?
Scary Face? No tak średnio bym powiedział. O, why? O, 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 i Snorlax wlatuj w Pokebola.
Dobra, gdzie jest drugi?
W końcu może mi się uda. Już tyle razy próbowałem łapać tego pieprzonego Snorlaxa. Jego się nie da złapać, kurde.
Wszystko się da.
Dobra, Premier Ball. Nie wiem, jaka jest to różnica między Premier Ballem a zwykłym Pokeballem. O, Onix. No kurde!
Pyk.
No i dupa, oczywiście mój... A, idź w ciul.
Hmm. Oj. I. Ja tak.
Nie no, dzisiaj to mi nic nie wychodzi w tym odcinku, jestem zły, stary.
Uu! I to idzie wszystko.
Trudno, bywają mi takie odcinki. Nie ma się co zniechęcać.
Wszystko jest dobrze. I.
Tu coś jest.
O. Ma ciarmak, co tam? Który masz level? Nie, słabo.
No hejka. Kim jesteś? Jesteś Geodudem.
O.
Gównowartym Geodudem.
Four milion.
Ja dzisiaj nic nie mogę złapać.
No.
To jakiś gościu na skraju lawy.
O nie.
Tak średnio jesteś mi potrzebny, kolego.
Hmm. Uśpił mi Pokemona.
Nawet żaden shiny nic nie ma, stary.
A nie. Ja go uśpiłem.
<laughs> Jak to? Jakim cudem ja mam odcinek bez shiny'ego? Jak to się stało w ogóle?
No nie? Kurde, schrzaniłem.
Jest jakieś miasto jeszcze, w którym byliśmy?
Zły atak kliknąłem, wiesz?
To niedobrze. A to jest nasze główne miasto. Idę w drugą stronę w ogóle, odbiję w całkiem inny świat. Mi się troszeczkę będzie renderować teren, ale nie szkodzi.
O.
W ogóle jakoś mało poksów jest.
Tak?
No.
To! Pokemona mojego Pikacza mi zepsuł. Aisz?
Są trety.
Pierdzielony.
Kto ci zepsuł Pikacza?
Hypno, czterdziesty trzeci level.
No, no hypno.
Pierdzielony chłopie on jest. Dawaj Petal Dance'a. Daję. Up.
Dobra, renderuję troszeczkę jakiś inny teren, więc zobaczymy.
No. Uuu.
Czy jest tu coś ciekawego? Czy to jest...
Uuu.
Co to jest?
Ładna walka.
To jest mister Mime. Ja mówię tak, patrzę z góry i nie wiem, ogarniam co za Pokémon.
Mm. Nic nowego.
O, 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 coś tu jest, tylko niech się wyrenderuje ten teren. No, dawaj, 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 jeszcze troszkę.
I...
O. No hejka, co tam? Murkrowy to są? Tak, to są zdecydowanie murkrowy. Dobra, zemsta Murkrow. W końcu cię złapę.
Murkrow. No to już będą ostatnie walki, ziomek, powoli.
No ja wiem.
Pa, pa, para, para. Co my mamy za poksa tutaj?
No, oczywiście musiałem go zabić, bo, bo czemu, bo, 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 bo czemu, bo czemu by nie?
Ale się zrespiło poksów w nocy. O, widzę miała dużego. Tego lwa, wiesz.
Kadabra.
Lwicę w sumie.
A, pin, p, Pinsira.
trzydziesty czwarty level. No jest z czym walczyć.
Dobra, masz trzynasty level, łapę cię, jesteś na, na żółtym H P. Może się uda w końcu Murkrowa złapać. No i dupa, tego się nie da złapać, gnoja małego.
Mhm.
Dobra, wyrzucę na niego cztery pokebole, jak nie to zabiję. Nic nie mogę złapać, stary. Wyrzuciłem prawie wszystkie swoje pokebole dzisiaj i nic nie złapałem.
Tak? <laughs> Słabo. Troszkę, troszkę słabo.
Dupa. Murkrow broke free. Trzeba te nightballe zrobić chyba na nich, wiesz?
Tak, żeby w nocy rzucać?
No.
Może to jest pomysł jakiś.
Bo one mają, są pięć razy silniejsze niż pokebole w ogóle.
O, ile...
Także
<gasps> No. Ale fąsza.
jest ostro.
Spotkałem sześćdziesiąty czwarty level fąsza.
Dobra, wyrzucam wszystkie pokebole na tego małego gnoja i będziemy mogli kończyć akurat.
Dobra. Dawaj go. Hipnozy.
Mam jeszcze pięć szans. Muszę złapać tego Murkrowa w końcu. Jest tylko trzynasty pieprzony level i tak go jest ciężko kurwa złapać, że to jest masakra.
Dobra.
Jestem taki stiltowany dzisiaj.
O nie. Dawaj.
Murkrow broke free.
O nie. O nie. Nie mogę tego Hypera w ogóle.
Kurde!
No bez jaj.
Pek. Żryj głaz. Gnoju.
Się wkurzę i wyrzucę dwa ostatnie pokebole tak po prostu. Spineko.
Je.
Pineko nie chcę. Gastly. Gastly'ego też nie chcę, bo już mam.
To za typ, nie mogę go uśpić, nie? O nie, jak Pikachu nie da rady, to już lipa. Dawaj.
Ty wredny.
Ten Seviper to jest kurde popierdzielony, nie?
Ten taki podróba tego.
No wąż niby, nie?
Ciarbaka. No wiem, o co chodzi.
Dobra. Patrzymy, może mój najlepszy Pokémon y, da radę. Dinozaur mój.
Chodź tu.
Da radę.
E.
Uch.
Ha, hal, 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 gdzieś ty? Cia! No nie mogę trafić dziada.
Się leją.
Cia! O! E, e, e. No.
Co tu się, chłopie, dzieje?
Co się dzieje?
Mam hypno. No nie mogę typa zgrzać, nie?
Ja nie mogę trafić krowa, bo mi ucieka.
Dawaj go.
Cwelkrow, stój!
Chyba.
No, teraz się złapę.
Jak go złapę, to to będzie zwycięstwo tego odcinka, nie?
Giń, gnoju! Ja mam dzisiaj tragiczny odcinek. Wywaliłem szesnaście pokeboli i nic nie złapałem. Czaisz? szesnaście pokeboli.
O, zabiłem go niechcący. No to lipa.
W ogóle co robi z tym Forage? Jak jesteś na Pokemonie i naciśniesz G, tam ci pokazuje, żebyś nacisnął, co to robi.
No właśnie wiem, że są, ale nie wiem, co robią.
Ja to nie wiem, ja to jestem zły dzisiaj. Idę kupić sobie pokebole, zobaczymy ile mam.
Nie no, ja zabiłem tego Sevipera w końcu, ale kurde mogłem... Jakbym go nie zabił, to bym miał fajnego Pokemona. Udało niestety.
Ja zabiłem wszystkie Pokemony, jakie mogłem, bo nic nie mogłem złapać. Co to jest?
No.
Jakiś Seviper, dużo Drobzich, ale tu przed sekundą coś latało. Co, czym, czym ty jesteś? Czy to jest Hoothoot?
Dobra. To, skręcamy się powoli, nie?
Nie, no kto? No już idę do miasta.
No, ja jestem w mieście.
Tym naszym?
Ale nie, innym. Jest dobrze. Mam swojego Pikachu nowego.
Idę sobie. E, ja to dzisiaj porażka odcinek. Nic nie zrobiłem praktycznie.
Hmm, per milion dwudziesty piąty.
Jestem zły.
No, nie, nie zawsze się udaje.
Ja dwudziesty ósmy. To w ogóle żeś tak wyekspiła, ja nic. Nic, zero, zero! Bez sensu.
Dobra. To tyle w tym materiale.
Dokładnie. Trzymajcie się.
Dzięki za oglądanie.
Hej.
Jojo.